Ja jestem Ania.
A ja jestem Mija.
Cześć!
Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam moje nowe książki.
Nazbierało się tego znowu, bo ostatni book haul nagrywałyśmy jakoś w listopadzie chyba. I wiecie co, wymieszały nam się te książki, więc nie będą chronologicznie, ale tak mniej więcej grupkami Wam je pokażemy. Książka, którą Mija sobie sama kupiła.
Sama kupiłam. Tuczarnia motyli. To jest kolejny tom Czarownicy piętro niżej.
Tak, chciałaś czytać, to będziesz miała swoją, super. Zwłaszcza, że mamy też trzeci tom, więc fajnie, że tam wypełniłaś tę lukę. Książka, na którą ja polowałam od jakiegoś czasu w bibliotece. Okazało się, że ponieważ nikt tej książki nie wypożyczał, to biblioteka się jej pozbyła ze wszystkich filii. A my znalazłyśmy ją na kiermaszu i bardzo się cieszę, bo jest to książka, którą pamiętam z dzieciństwa i chciałam do niej zerknąć, bo sama nie wiem, czy nadal będzie mi się podobać. Mam jakiś po prostu sentyment, a jest to Smocza Wyspa. To taka książeczka do bardzo podstawowej nauki szachów, matematyki na podstawie szachów trochę, więc jestem ciekawa, jak próba czasu tutaj wyjdzie. Wylądował u nas też pan Tadeusz, taki...
Z opracowaniem.
My mamy stare wydanie, takie małe, które bardzo lubię, ale wiecie, to będzie niedługo lekturą mi, a po takiej wersji to może z nią zrobić, co będzie chciała. Tej mi nie będzie żal. Tamtej by było, bo podejrzewam, że tam już kartki by mogły się trochę no tak, nie wytrzymać, mogłyby się rozdzielać. Na imieniny Mija dostała książki, których bohaterki mają tak samo na imię jak ona.
Tak.
I mamy tutaj
Są to między innymi Pamiętnik Księżniczki, jedynka i dwójka,
Tak.
Komnaty
I tutaj jest Mia i Cage, czyli bliźnięta.
i Mango nie mów nikomu.
Tutaj również jest 13-letnia Mia główną bohaterką. Na walentynki pojawiły się takie dwie książki, które właśnie odwrotnie tworzą jedną okładkę wspólną.
Tak właściwie. O właśnie, na odwrót.
I to są same baby oprócz Ruby i sami macho oprócz Tima.
Fajnie.
Teraz mamy grupę książek, które Mija gdzieś tam podostawała na różne nagrody, prezenty. I na zakończenie roku dostała
Lekcja filozofii.
Ja tak więcej dzisiaj mówię, bo Mija, jak słyszycie, straciła głos na obozie. Tak się darła. I
Opracowania lektur szkolnych.
Tak, dla klas 7-8.
7-8.
W zeszłym roku dostali 4-6, także uzupełnienie. Na galę mistrzów w szkole, to jest taka gala na półrocze dla wyróżnionych uczniów. Mija dostała super dziewczynę. Wysoko w chmurach. To jest książka Paula McCartneya, a Mija na gali była Beatlesem, więc to się zgrywa.
Byłam Beatlesem.
I 100 genialnych pomysłów, które zmieniły świat.
To genialnych pomysłów, które...
Później tak, z okazji występu w teatrze dostałaś Staś na tropie, moja aktorska przygoda oraz Mam talent.
Mam talent.
W innym z kolei przedstawieniu, bo Mija grała też, tamto to było Ile trwa człowiek, tak?
Tak. Spektakl.
I rola Nino, a tutaj rola Łucji w opowieściach z Narni i dostała taką pamiątkową książkę z CKS, czyli Centrum Kultury i Sztuki, gdzie występowała.
Tak.
Z konkursu recytatorskiego, dobrze mówię?
Tak.
Detektywi z Tajemniczej 5, zagadka mazurskiej mumii.
Tajemniczej 5. Któryś to?
Tak, to chyba z siódmy czy któryś, także nadrabiamy te pomiędzy. Tutaj z debaty.
Tak. Szkolnej.
Tak, debata międzyszkolna na temat Ireny Sendlerowej. Mija dostała do kompletu, do książeczek, które miała wcześniej, książeczkę o Januszu Korczaku, o Irenie Sendlerowej właśnie
I o Bydgoszczy.
i o Bydgoszczy, Zanurz się w Bydgoszczy. Te były też z recytatorskiego.
Z konkursu recytatorskiego, tak.
Pola Negri, Podróż do gwiazd. I to jest komiks. Oraz Irena Sendlerowa i Łyżeczka życia.
Łyżeczka życia.
Też komiks.
To też był konkurs recytatorski.
Tak.
Wierszyki łamie języki.
Pomiędzy
Też konkurs wojewódzki recytatorski, Co tak pięknie gra. Bardzo ciekawa książka o różnych instrumentach.
instrumentach muzycznych.
I za konkursy matematyczne, w tym Kangura i Ligę Zadaniową, ja dostałam Matematycy, jak ze wszystkiego wyczarować, matemagice, przepraszam, wyczarować matematykę.
Matematyczne. Matemagicy.
Mazowieckie konkursy matematyczne
Mhm. I o zliczaniu.
o zliczaniu. Mhm. I świąteczne książki. Na pewno część była na zająca, nie wiem, czy coś też było gwiazdkowego. Trudno mi powiedzieć, wszystko się wymieszało. W każdym razie kolejny tom, Moja przyjaciółka i inni wrogowie.
Tak. Moje najlepsze przyjaciółka i inni wrogowie. Teraz jest moje cudowne życie i inne katastrofy.
Okej, czyli i inne katastrofy. Tak. Drugi tom. Mega miszmasz roboty i goryle na pustyni. To jest taka książeczka, którą się współtworzy. Kumplobuk. To jest część dogrywka i tutaj już Mija, nie będę Wam za dużo pokazywać, bo wiem, że z kumpelą robiła na wyjeździe.
Mhm.
Idealne, słuchajcie, do zabrania właśnie do autokaru czy coś. To jest, mimo że większy format, to lekkie, giętkie, także super się nada.
Super, tak.
A można coś robić innego niż siedzieć w telefonie. Tradycje i obyczaje świąteczne. Jak pies z kotem i jak kot z psem.
Jak pies z kotem, jak kot z psem.
To już przeczytałyśmy książeczkę.
Mhm.
Świstawka.
Słodkie.
Jeszcze nic o niej za bardzo nie wiemy. Sekretna kuchnia pani Simpson.
Kuchnia. Fajnie wygląda.
Mhm. Ania i Szprot. Kazylionowe życzenie.
Junior Chef.
Junior Chef. Światła kamery gotujemy. Odcinek pierwszy. Ella i jej sekret. Paka i podróż dookoła świata, albo Paca, nie wiem w sumie jeszcze jak się czyta.
Świat.
Muszę sprawdzić skąd to... A, Ludwik Janion, czyli polska książka. Nie wiem.
To paca. Raczej.
To całkiem łatwe, jak znaleźć prawdziwych przyjaciół.
Mhm.
I piosenka dla Karla.
Bardzo ładne.
To wszystkie książki.
Sporo.
I teraz powiedz, czego jesteś najbardziej ciekawa, co najpierw byś chciała przeczytać, poza tą, którą już...
Wszystkie mnie interesują właściwie.
Nie wiem. Ta mnie zainteresowała, bo jestem ciekawa, czy będzie zrobiona typowo jak odcinek nagrany, czy bardziej jak, nie wiem, z perspektywy jednej osoby, która to...
Jeju, ledwo mówisz, aż mnie boli, jak słyszę.
Także to mi się podoba. To też wygląda ciekawie, bo jestem ciekawa, jaki to jest ten jej sekret.
Mhm.
Tu jestem ciekawa w ogóle, o czym będzie, bo tak okładka jest taka, że nie wiem w ogóle, w którą stronę myśleć.
Ja troszkę wiem. Okej.
To słodkie się wydaje.
Mhm. No to już przeczytałaś, okej.
No tak, myślę, że no to ta mi się podobał pierwszy tom, no to chcę też ten.
Okej.
No nie wiem, co tam jeszcze musiałabym się przyjrzeć.
No to przeglądaj szybciutko.
Tych też jestem ciekawa.
Tych aktorskich, okej.
Tak, obydwu.
Jestem ciekawa tej na przykład. O, komnaty, no tak fajnie.
Mhm, tak też. No i oczywiście tutaj drugi tom, ale
Oczarnia, wiadomo. To też jest ciekawe.
chciałam powiedzieć, że to już wiem, czego się spodziewać, ale w sumie to się wydarzyć może wszystko.
A mi się jeszcze graficznie podoba ta ostatnia, tak, piosenka dla Karla.
Piosenka dla... Tak, ładna, bardzo ładna.
Ładnie zilustrowana jest.
Z detektywem pozytywką mi się skojarzyło.
Tak, ilustracje Piotr Rychel. Bardzo takie fajne. No nic, jak widzicie, nie przestajemy mieć co czytać. Mamy tego dużo i coraz więcej. Także nie zabraknie na pewno. Dajcie znać, którą z tych książek czytaliście i czy polecacie oraz jaką książkę w ostatnim czasie wy dostaliście lub kupiliście, nabyliście w jakikolwiek sposób i co tam będziecie teraz czytać ze swoich zbiorów. A my się z wami żegnamy, trochę tak półniemo. Także subskrybujcie, komentujcie.
Lajkujcie i w książkach się z nami zaczytujcie.
Pa!
Pa!